Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft, ale muszę to zbudować na moim kanale. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku widzowie witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej wspaniałej serii. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku widzowie witam was, jak mówię, e, i dzisiaj, jak już wiecie po tytule oraz po miniaturce, dzisiaj budujemy sobie U F O w Minecraft. Tak, dzisiaj budujemy U F O, może jacyś kosmici mnie e, porwą. Nie wiadomo nigdy. <laughs> No, e, więc co, myślę, że możemy zacząć budowę, a na samym wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy, lecimy po dziewięćset subskrypcji, widzowie, tak, mam nadzieję, że wbijemy do początku marca albo do końca lutego, mam taką nadzieję. E, no i co, chciałbym wam tutaj też tylko przypomnieć, że filmy na tym kanale są co-, na tym kanale są codziennie o godzinie dwunastej dziesięć aż do początku marca. E, no więc co, już dłużej nie przedłużając, e, możemy lecieć. E, więc teraz tak, zajmijmy się, e, wybieraniem fajnych bloczków. Ja już mam tutaj naprawdę, e, ciekawy plan na to, co ja bym chciał zbudować. Serio. Ja sobie wymyśliłem, e, pewną taktykę i myślę, że naprawdę to naprawdę będzie dobre, dobrze wyglądało. Serio. Serio to będzie dobrze, <clears throat> będzie to dobrze wyglądało, ale teraz tak. Ja nie zacznę tak jak, wiecie, typowo na środku. W sensie, okej, zacznę, ale ja chcę zrobić, żeby to U F O latało. Wiecie, o co chodzi? Że ja wam po prostu pokażę mój pomysł, ale kurczę, naprawdę to będzie przekozackie. Tutaj jest ile? osiem. A tutaj jest osiem. No i git, jest, jest git. Teraz tak. Dajmy sobie tutaj do góry trochę. Albo trochę niżej jeszcze. Okej. Mhm. I czekajcie, nie, dobra, trochę niżej, troszkę niżej. Bo to jest tak za wysoko. Gdzieś, no tutaj może być, okej. E, teraz tak, tutaj jest ten środek, tak mi się wydaje. I teraz tak. E, ja zaraz wam pokażę mój pomysł. Ponieważ ten pomysł wygląda tak, że... <clears throat> Czekajcie, czekajcie, tylko sobie jeszcze porównam, czy mam dobrze. To jest osiem. Tutaj jest też osiem, no i git, okej. E, mój plan będzie wyglądał tak, albo nie, nie powiem, nie powiem wam, o co mi chodzi, po prostu sami będziecie musieli to zobaczyć. A, okej, i tak to będzie, moi drodzy, wyglądało. Dobrze, te U F O nie będzie jakieś, wiecie, jakieś, nie wiem, ogromne, nie wiadomo jakie, takie w miarę, w miarę średnie, bym powiedział, średniego, e, rozmiaru.
Ale będzie, myślę, że, że naprawdę spoczko to e, się prezentowało oczywiście. No bo ja mam, nadzie- ja mam nadzieję, że wam się to spodoba. No jeżeli tak, to, no to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, a tym bardziej subskrypcji, no bo tak jak mówię, filmy są codziennie aż do początku marca. <clears throat> E, Teraz musimy sobie dodać takie schodki, e, ponieważ tutaj będzie leciał, wiecie, taki promień, który będzie na przykład, nie wiem, jakieś, na przykład, nie wiem, jakieś zwierzęta wciągał na statek. Wiecie, o co chodzi? Że po prostu tutaj będzie taki promień wciągający. Po prostu wam pokażę, o co chodzi, bo ciężko tak jest opisać słowami, bardziej e, łatwiej w sumie jest właśnie takimi tymi. No. O! I teraz patrzcie, od razu mam już fajny pomysł. No bo popatrz, popatrzcie. Zrobimy sobie coś takiego, no nie? I możemy od razu wykorzystać, wykorzystać jakieś szyby. Patrzcie, to jest, to jest kurczę naprawdę. I fajnie to wygląda już, naprawdę fajnie to wygląda. Teraz tak, yy, andezyt potrzebuję. Okej, teraz tak, teraz sobie zrobimy taką, takie półpłytki sobie damy, ciach. Okej, to będzie taki, taki okrąg, taki mini okrąg, żeby to yy, dodało charakteru tego, żeby to było widać, że to jest, wiecie, taki okrąg, że po prostu to widać, że to jest U F O, to jest U F O, napra- naprawdę, to jest, to musi wyglądać jak U F O. Okej, jak na razie tak się to prezentuje i myślę, że naprawdę jest to w porządku. Yy, następnie możemy wykorzystać teraz, patrzcie, na przykład takie, mm, takie coś, takie coś właśnie nie. Yy, ja bym to zrobił w taki sposób, że popatrzcie, bierzemy sobie szybę, czarną, czarną szybę i gdzie mam ten deseń? Tutaj mam te czarne szkło. <coughs> Okej, wybaczcie. E, I teraz tak, czekajcie, musimy to naprawić. Mhm. I okej, teraz tak, tutaj będę dodał takie detale, takie, wiecie, takie mini detale, e, że po prostu jakby, nie wiem, na przykład to lądowało, to będę sobie na, na tym mogło tak stać. Aha. Tak będzie to wyglądało. Okej. I teraz to zamienimy jeszcze na blok. Gdzie jest ten blok? Tutaj jest blok. Kurczę. O. Na blok to zamieńmy. I kurczę, naprawdę powiem wam, że będzie to serio dobrze wyglądało. No jeszcze i powoli to serio przypomina tutaj swoim kształtem U F O w jakimś tutaj przynajmniej stopniu. E, teraz tak, teraz musimy tutaj dać właśnie sobie szyby. Mhm. Szyby będą tak o wyglądały. No i naprawdę, kurde, serio to zaczyna wyglądać, naprawdę. Naprawdę to zaczyna dobrze wyglądać. E, teraz tak, teraz możemy wykorzystać na przykład... No nie, taki nie. Dobra, użyjmy może w sumie tego szkła. Albo, albo mam pomysł, mam pomysł. Potrzebuję ponownie andezyt.
I teraz popatrzcie. Teraz e, zrobimy to w taki sposób. Sposób, że na, na to damy płytki. I na tych, e, obok tych płytek będą właśnie, właśnie będzie też czarne szkło. Nie mam pojęcia, czy to dobrze wyjdzie, ale mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądało, serio. E, teraz tak. Mhm. I teraz popatrzcie. Tutaj damy właśnie też szkło, szkło. Mhm. I tak się to będzie prezentowało, okej. No, według mnie to wygląda totalnie jak U F O. Serio, według mnie, no, dobra, może jak trochę jakiś statek kosmiczny. W sensie, wiecie, o co chodzi, ale no, kurde, naprawdę to już coraz lepiej będzie wyglądało. Nie, nie będzie gorzej, tylko będzie coraz lepiej. Tutaj możemy dać jeszcze taki detal. No nie? No i serio, kurde. Coraz lepiej, coraz lepiej. Okej. Teraz tak, tutaj dodajmy coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. Jeszcze w tym miejscu coś takiego. Okej. Mhm. Tutaj musi być tak. Dobra, taki promień. I musimy to jakoś teraz ukształtować, żeby to miało, wiecie, a żeby to nawet wyglądało jak promień. To nie musi, to musi, to, to nie musi być, wiecie, jakieś turbo ładne, ale to musi po prostu wyglądać jak promień. Okej, teraz dodamy szkło. Jeszcze szyby. Szyby też są tutaj ważne. Mhm. Teraz popatrzcie, przed tym damy takie szkło. I to całe zapełnimy właśnie tym szkłem. To całe musimy tutaj zapełnić. I myślę, że to będzie naprawdę dobrze się prezentowało oraz wyglądało. Serio. Nie no, naprawdę. Poczekajcie, zobaczcie. Ciach, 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 ciach. No, naprawdę według mnie to wygląda jak jakiś promień. Serio. Totalnie promień. Dobra, to tutaj dodajemy jakieś szkło na przykład. Jakieś szkło, żeby to, żeby to tak wiecie, trochę udekorować w pewnym sensie, żeby to bardziej nie było takie, kan-, takie wiecie, takie kwadratowe. Okej. Dobra, tylko tutaj musimy też dać jakieś szkło. Mhm. No i naprawdę widzę, to serio dobrze wygląda. To jest chyba jedna tej z lepszych budowli, która tak mi się, tak mi się podoba, serio. No popatrzcie, to naprawdę to mega dobrze wygląda. Nie, nie powiecie mi, że nie, naprawdę. Jeżeli ktoś powie, że nie, no to ja nie wierzę, serio. Okej, teraz tak, to możemy sobie skasować. Dobrze, więc teraz tak, weźmy sobie jeszcze pajęczyny. E, bo pajęczyny będą nam potrzebne, że niby wiecie, że niby tutaj se... Hmm, że niby sobie leci. O, coś takiego w sumie. Coś takiego byłoby, szczerze mówiąc, git. Naprawdę byłoby to fajne. Że wiecie, że niby to się tak unosi i to taki dym roznosi. Nie wiem, <laughs> ale, ale zrymowałem. Że to się unosi i dym roznosi nieźle. E, okej.
Ciach. Coś takiego to będzie. Okej, i teraz tak. E, popatrzcie, teraz mamy coś takiego. I myślę, że naprawdę to realnie dobrze wygląda, widzowie. Serio to mega dobrze wygląda. Mi się to mega podoba, nie wiem jak wam, ale za to musicie zostawić tego lajka chociaż. Chociaż lajka, ale suba już też byłoby, byłoby fajnie. Ale kurde, naprawdę, patrzcie, no przecież to wspaniale wygląda. To jest genialne. Naprawdę. Naprawdę. Dobra. No więc co widzowie, nie wiem, ja wam dziękuję tym sposobem za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ponieważ chciałem po dziewięćset subskrypcji, widzowie. Ja sam się nie spodziewałem, że potrafię takie U F O budować, zbudować, bo ja nigdy nie budowałem U F O, nigdy, nigdy. Pierwszy raz w życiu budowałem, teraz zbudowałem U F O. No więc tak jak, tak jak mówię, do zobaczenia, cześć, na razie, pozdro, adios amigos, niech wam sprzyja dobry los. Nara.